Naturalną rzeczą jest otwieranie okien albo uchylanie drzwi balkonowych. Wszystko wydaje się w porządku, jeżeli te uchylone drzwi pozostają na swoim miejscu. Natomiast życie pokazuje, że prawa fizyki rządzą się własnymi zasadami. Więc jak tylko zaczyna wiać niewielki wiatr i robi się mały przeciąg, to zgodnie z prawami fizyki drzwi balkonowe zamykają się, po czym otwierają się i ponownie zamykają. Normalnie można zwariować od tego trzaskania, natomiast ja zamontuję zaraz magnetyczną blokadę do okien i drzwi z P C V firmy Windyy. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to łatwość montażu tejże właśnie blokady. Nawiasem mówiąc, nie jestem specjalistą w dziedzinie majsterkowania, więc taka sugestia jest dla mnie sporym pocieszeniem. W zestawie znajdują się wszystkie niezbędne elementy, są to dwa wkręty oraz urządzenie, które mamy zamontować. Dostajemy również bogato ilustrowaną instrukcję, która to, krok po kroku, jest jasna i czytelna. Z tego co producent deklaruje, montaż nie wymaga specjalistycznych narzędzi, to jest dużym plusem. Zapraszam do obejrzenia filmu. Jeśli Cię materiał zainteresuje, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo. W opiniach użytkowników tej konkretnie blokady wszyscy jednogłośnie zaznaczają fakt, że działa ona bardzo skutecznie. Jej magnetyczny mechanizm jest niezwykle innowacyjnym rozwiązaniem i utrzymuje okna albo drzwi z P C V w bezpiecznym, żądanym położeniu. Wydaje się więc, że będzie spisywać się zgodnie z oczekiwaniem w różnych warunkach pogodowych, podczas silnych wiatrów. Kolejną rzeczą, którą warto docenić, jest jej dyskretny wygląd. Magnetyczna blokada jest mała i subtelna, co sprawia, że nie rzuca się w oczy. Niewątpliwie dużą pozytywną cechą tej blokady jest jej wszechstronność. Można ją stosować zarówno na oknach, jak i drzwiach z P C V. To oznacza, że nie musimy inwestować w dwa różne rodzaje blokad, ponieważ jeden produkt spełnia obie funkcje. Dla właścicieli zwierząt typu koty albo właścicieli piesków jest to idealne rozwiązanie. Nie muszę mówić, jakie duże zagrożenie stwarzają trzaskające się drzwi balkonowe. Stwarza to bardzo niebezpieczną sytuację dla tych zwierząt.
Więc po zamontowaniu takiej blokady, wydaje się, że ten problem będzie można uważać za rozwiązany. Cena tego produktu plasuje się w tak zwanej średniej półce cenowej. Mówiąc krótko, nie jest to super tanie rozwiązanie, ale również nie jest to najdroższe rozwiązanie w porównaniu do innych blokad dostępnych na rynku. Natomiast blokada ta oferuje bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Jest to produkt bardzo innowacyjny, który nie tylko spełnia swoje zadanie, ale także wygląda na super wytrzymały. Jest łatwy w montażu, skuteczny w działaniu, dyskretny i przede wszystkim wszechstronny. Za momencik zaprezentuję, w jaki to prosty sposób można samodzielnie zamontować taką blokadę. W moim przypadku będą to drzwi balkonowe. Podczas gorących dni oraz gorących nocy, kiedy były lekko uchylone drzwi balkonowe, to przy najmniejszych wiatrach strasznie się trzaskały. Więc idziemy zamontować oraz wypróbować tą blokadę. Za parę chwil będzie już wszystko wiadomo. Więc zaraz się również wyjaśni, po co mi suwmiarka. Przecież jak to się mówi, strzelać z tego nie będziemy, więc dokładność co do milimetra nie jest wymagana. No więc tak, zgadza się, taka dokładność rzeczywiście nie jest wymagana. Natomiast jest wymagane, żeby tą blokadę przykręcić do tej futryny w odległości sześciu centymetrów od krawędzi wewnętrznej ramy. A że nie posiadam centymetra, lecz posiadam suwmiarkę, to robi mi ona dzisiaj za centymetr. Swoją drogą to śmieszne nie posiadać centymetra, ale posiadać suwmiarkę. Ludkowie mili, co sądzicie na temat zwykłej, prostej suwmiarki? Czy waszym zdaniem może się przydać w życiu codziennym przeciętnego człowieka? Bardzo mnie interesuje, ilu z was posiada suwmiarkę oraz do czego ją wykorzystujecie. Super mnie to ciekawi, więc dajcie znać w komentarzach. Pochwalcie się tym, być może dowiemy się coś, czego jeszcze nie wiedzieliśmy, ma się rozumieć o suwmiarkach. Więc zapraszam, piszcie śmiało, przeczytam każdy wasz komentarz.
No, ale my tu gadu gadu, a walizka po peronie sama wędruje. Tak więc, kontynuujemy montaż tej blokady. Tak jak widać na filmie, należy tą blokadę przykręcić dwoma wkrętami, które dał w komplecie producent tej blokady. I wszystko jak dotąd byłoby ok, ale szybko okazało się, że śrubokręty, które posiadam, mówiąc delikatnie, nie są stworzone do takiej pracy. Więc szybko okazało się, że te długie wkręty od tej blokady są wymagające i wymagają użycia znacznie większego wkrętaka, którego ja niestety nie posiadam. Więc na nic nie przydało się większe użycie siły, nic również nie pomogło zwiększenie nacisku na śrubokręt. Wkręty stanęły na dębowo i nie ma wała, nie chcą się ruszyć. Lecz nie ma co odpuszczać, nie ma co się pipać po szczypie. Zaraz w ruch pójdzie elektronarzędzie typu wkrętarka. Muszę przyznać, że jest ona super mocna, może nawet za bardzo, bo potrafi ukręcić śruby, które odmawiają współpracy. No proszę bardzo. I wszystko na ten temat. Ramię tej blokady musi nam wskoczyć w takie jakby korytko. Jest ono pod palcem mocno wyczuwalne. Poza tym, ten bolec od tej blokady nigdzie indziej nie pasuje, więc może wskoczyć jedynie w to wolne miejsce. Dlatego nie musimy się obawiać, że coś uszkodzimy, czy też źle zamontujemy, nie ma takiej opcji. Wszystko tu jest proste, jak konstrukcja cepa.
W sumie jesteśmy już po całkowitym montażu tej innowacyjnej blokady do drzwi i okien, ale tylko z P C V. Proszę zwrócić uwagę na fakt, że blokada tego typu nie pasuje do stolarki drewnianej czy też aluminiowej. Producent jednoznacznie informuje, że to urządzenie jest dedykowane tylko i wyłącznie do okien i drzwi z P C V. W razie czego zawsze możecie składać skargę i zażalenie do dyrekcji dzwonków tramwajowych. Reasumując, teraz drzwi stawiają wyraźny opór. Trzeba użyć niewielkiej siły, żeby nimi poruszać, więc można być dobrej nadziei, że niewielki przeciąg nie będzie nimi miotał bezwładnie, tak jak to robił do tej pory. Jak również widać, montaż tego typu blokady jest niezwykle prosty i bardzo krótko trwa. W sumie wystarczyłby jedynie dobry, trochę większy śrubokręt krzyżakowy, którego ja nie mam. Ale mam za to wkrętarkę zasilaną akumulatorem, ona naprawdę dobrze sobie radzi. Po zamknięciu drzwi balkonowych tej blokady nie widać w żadnym stopniu. Jest idealnie zakamuflowana, więc nie psuje estetyki naszych okien. Natomiast po otwarciu drzwi balkonowych jest już ona zauważalna. Jednakże, jak zasłonimy okno firanką, to znów jej nie widać. Więc wszystko układa się rozsądnie w jedną całość, co oznacza, że dla osób, które mają problemy z przeciągami i trzaskającymi się drzwiami balkonowymi, a do tego cenią sobie spokój, ta blokada może być istnym błogosławieństwem. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli Cię materiał zainteresował, to daj łapkę w górę i napisz coś w komentarzu. Oraz włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowym wideo.